Są w Dubaju trochę inne reguły, niż my to znamy z Europy. Dlaczego to mówię? Oczywiście wszędzie jest znane, że jest wynajem krótkoterminowy i długoterminowy, aczkolwiek w Dubaju są inne reguły, jeżeli chodzi o długoterminowy. Zacznijmy może od długoterminowego wynajmu. Tutaj jest tak, że jeżeli jesteś właścicielem mieszkania i chcesz, żeby Ci broker znalazł najemcę, to najemca płaci brokerowi za to, żeby znalazł mu mieszkanie. Czyli prosty przykład. Mówisz, że chcesz mieć mieszkanie wynajęte za 100 tysięcy rocznie. To broker Ci znajduje najemcę i 100 tysięcy brutto, które chciałeś, jest 100 tysięcy netto. Nie ma po drodze żadnych prowizji, które Ci odciągają. Tylko najemca płaci brokerowi. Druga rzecz, pamiętajmy, że w Dubaju tutaj nie ma żadnych podatków od zysku z wynajmu. Czyli znowu, jeżeli mówisz, że chcesz mieć 100 tysięcy za wynajem, to dostaniesz też 100 tysięcy na Twoje konto. Nie ma żadnych podatków od zysków, sprzedaży ani wynajmu. Jeżeli chodzi o krótkoterminowy wynajem, to trzeba powiedzieć tak, jak jest. Zależy to mocno od lokalizacji, bo oczywiście, jeżeli coś jest 40 minut od Dubaju oddalone, to niektórzy brokerzy twierdzą, tak, oczywiście można to krótkoterminowo wynająć. Ja Wam mówię już od razu, że nie, zależy to, jaka to jest lokalizacja. Jeżeli to są lokalizacje bliżej centrum, bliżej wody, absolutnie tak. To są właśnie te mieszkania dla turystów. Jeżeli ktoś przyjeżdża, to na tydzień albo na dwa z rodziną, to nie chce dojeżdżać 40 minut, tylko mówi, dobra, ja chcę być przy punktów, które są popularne. Woda, plaża, centrum, downtown, Burj Khalifa, takie rzeczy. I krótkoterminowy wynajem oczywiście są całkiem inne ceny i to też zależy oczywiście od lokalizacji, ale też od budynku. Jaki jest budynek i jakie ma amenities, czyli dogodności. I tutaj ceny za wynajem można liczyć około 30%, nawet do 40% więcej niż długoterminowy. Co może tylko jeszcze jest jeden szczegół. W Dubaju pamiętajmy, jeżeli chodzi o długoterminowy wynajem, to umowę podpisujemy na rok z góry i przeważnie dostajemy rok z góry zapłacony. Są oczywiście też przypadki, że ktoś powie, nie stać mnie, żeby Ci rok z góry zapłacić 100 tysięcy powiedzmy. Chcę, żebyśmy to podzielili na dwa albo trzy etapy. Oczywiście da się, tylko wtedy nie będzie 100 tysięcy wynajem, na przykład będzie 110 albo nawet 115 tysięcy. Czyli za każdą transzę 5% będzie drożej. I tak po prostu tutaj najemca musi nadpłacić w cudzysłowie przez to, że chce mieć to rozłożone. Jeżeli ktoś chce dostać najlepszą cenę, rok z góry zapłacone i ja jako właściciel już nie muszę się martwić, czy będzie mi spłacał, czy będę musiał gonić pieniądze. Nie. Od razu dostałem na konto i co? Te pieniądze już mogę gdzieś dalej inwestować, żeby oczywiście pracowały dalej.